Leży.
Za tymi korzeniami coś jest. Możecie wyjść, nic wam nie zrobię.
Ukryli się. Sprytne chłopaki.
Dziękujemy, panie Wiedźminie. Niech Lebioda ma was w opiece.
Dobra, udało się. Geralt powoli zmienia kolor włosów. O, już wszystko jest w porządku. Mapa, znacznik i... Dobra, w sumie obojętne w którą stronę.
Jedź, Płotka!
Dawaj, Płocia, musimy sobie ulżyć. Bo trochę nam ciężko. Zaraz sobie wybierzemy jakąś misję, żeby sobie jeszcze porobić. O, stop, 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 stop.
Prawo tutaj jest sprawą prostą. Awantury będą karane chłostą.
Mm, dobra, i musimy udać się do... O, zrobimy sobie ten wykrzyknik tutaj. Tylko udamy się pierwsze do Zdrawko. Bo Zdrawko ma dużo, dużo hajsu. Już tam do niego idziemy.
Czy Cianfanelli da mi kredyt, jak oddam żonę w zastaw?
O! Żona w zastaw to jest chyba dobry pomysł. Dobra, niestety musimy podejść tam powoli, bo tutaj nie chcę... Chociaż chyba to nikomu... O nie. Nikomu to nie będzie przeszkadzać, jak będę robił takie uniki. No jednak się boją troszkę. Ale myślę, że większego przypału tu nie będzie. Bo jednak miecza nie wyciągam. Uwaga, uwaga, uwaga. Uwaga. O, jest. Udało się. Siemasz, Zdrawko.
Witam. Mam nadzieję, że poszukiwania idą dobrze.
Wspaniale idą. Pokaż swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Dobra. Liczę, że kupisz od nas wszystko. Takie mieczyki mamy jeszcze. Już się trochę zapycha u niego. Powoli.
No ale cóż. Przecież nie ja mu kazałem mieć tyle hajsu. Ale kurczę, wydaliśmy i tak u niego dużo więcej, mi się wydaje, tych pieniędzy. A on, no, no nie ma jakoś tak. Bo mieliśmy, jak przyjechaliśmy do Toussaint, mieliśmy przy sobie jakieś dziewięćdziesiąt tysięcy. Jak zaczęliśmy tworzyć rynsztunki, to prawie wywaliliśmy się do zera. No ale dobra, tam jeszcze poszło na Corvo Bianco. Dobra, to też od nas kupisz. Dobra, te proste narzędzia, piętnaście procent sprzedałem, bo to w sumie do niczego nam się nie przyda. Dobra, te zbrojki mu jeszcze posprzedajemy. O, i już mamy dwadzieścia. Myślę, że spokojnie możemy powoli podejść do tego gryfa. Tak mi się wydaje. I jakie nam mamy tu narzędzia? Czeladnicze narzędzia dają nam czterdzieści procent. Dobra, czeladnicze też możemy sprzedać. I proste narzędzia też możemy sprzedać. Dobra, wywabiacz kolorów. Dobra, te barwniki na razie sobie zostawiam, bo ja będę chciał pójść tutaj pozmieniać troszeczkę. Jeszcze byśmy się u niego naprawili, co? Napraw za tysiąc trzysta, no dobra, niech będzie mu. Bywaj, zdrawko.
Bywaj. Powodzenia na szlaku.
Może jutro sobie stworzymy, stworzymy tego gryfa. Ja też sobie pooglądam, e,
Patronatem panny Vivienne de Tabry.
Szczerze? Tu co drugiemu tylko wino.
pooglądam na YouTubie jakieś buildy, które byś, jakiś build, żebyśmy mogli sobie stworzyć. E, I zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Tutaj byśmy zrobili ten wykrzyknik. Tu mamy wykrzyknik. Już dosyć pytajników na dzisiaj. Chyba że będziemy totalnie przebiegać koło jakiegoś pytajnika, to sobie wtedy go zgarniemy. Ale tak nie będziemy jakoś na siłę ich szukać.
Mężni rycerze przybyli z całego świata zmagają się o tytuł zwycięzcy.
Mam trzy Nie idę w żadną.
Ale, ale, ale... Ale jak będziemy przechodzić przypadkiem koło pytajnika, to sobie go zgarniemy. Dobrze, i myślę, że tutaj, tutaj się przeniesiemy. Cyk i w ten sposób. Jak tam wygląda czas w ogóle? Bo... Dobra, mamy...
Prawo tutaj jest sprawą prostą. Awantury będą karane chłostą.
Mamy jakieś dwadzieścia minut streama jeszcze.
dwadzieścia minut streama. Myślę, że jeden wykrzyknik, góra dwa. Uda nam się jednak zrobić.
Wiedźminie, muszę z tobą pilnie pomówić. To sprawa wielkiej wagi.
No nie, to jesteś ty? No dobra, porozmawiajmy. Jak musimy?
No i jak tam twoja rana?
Goi się dobrze, ale jeszcze przez jakiś czas mam się trzymać z dala od kłopotów. I prawdę mówiąc, jest to powód, dla którego chciałem z tobą porozmawiać.
Dobrze.
Naprawdę chcesz, żebym wpakował się w kłopoty w twoim imieniu?
To się jeszcze zobaczy. Widzisz, jest pewna dziewczyna, właściwie dama. Wydaje mi się, że ktoś rzucił na nią zły urok.
Ale wydaje mi się, że nie będziemy ogarniać jeszcze tego...
Albo jakąś klątwę.
Mm,
Niech zgadnę. Z dnia na dzień stała się odległa i wyniosła, choć jeszcze poprzedniej nocy była zalotna i pełna powabu.
poruszać tego wątku. Vivien.
Żartujesz sobie? To poważna sprawa. Choć nie przeczę, że wspomniana dama jest bardzo bliska memu sercu.
Okej.
Boję się, że padła ofiarą złych czarów. I nie ma nikogo, kto mógłby jej pomóc.
Dobra, skąd ten pomysł, że to klątwa?
A skąd pomysł, że chodzi o klątwę?
Zachowaj, proszę, dla siebie wszystko, co powiem.
Tak jest.
Normalnie nie byłbym tak niedyskretny, ale bardzo się o nią niepokoję. Vivien unika ludzi i mimo, że jest najpiękniejszą spośród panien, trzyma mężczyzn na dystans. Ja postanowiłem uciec się do podstępu.
Mhm. Do podstępu.
Czy podstęp przystoi rycerzowi?
Na wojnie? Tak. A miłość to przecież wojna.
Okej.
Zatem pewnego wieczora zaczaiłem się pod domem jej szwaczki.
Tłumacz sobie to, przyjacielu, jak chcesz.
A gdy Vivien wychodziła, wpadłem na nią niby przypadkiem i zaproponowałem, że ją odprowadzę. Przystała na to i z początku wszystko szło dobrze. Zgodziła się wracać dłuższą drogą.
Mhm.
W końcu zaczęła nawet odpowiadać na moje próby podjęcia rozmowy.
Aż tu nagle...
Aż tu nagle z jej ust w połowie zdania wydobył się dziwny pisk. Stanąłem jak wryty, a ona zaczerwieniła się i rzuciła do ucieczki. Nie pobiegłem za nią wtedy. Ale jeszcze kilka razy próbowałem się do niej zbliżyć, bo chciałem się dowiedzieć, co się dzieje.
Okej.
Bałem się, że wpadła w jakieś kłopoty. Zauważyłem, że nocą często wychodzi do lasu. Spaceruje po polanie niedaleko sadzawki. Czasem próbowałem iść za nią, ale gubiłem ją za każdym razem. Jakby rozpływała się w powietrzu.
Hmm. Nic cię nie zdziwiło?
Zauważyłeś u niej jeszcze jakieś inne objawy?
Nie, od tamtej pory mnie unika. Ale ludzie plotkują,
Co mówią?
że jest skryta, że nikt jej nigdy nie widział po zachodzie słońca, że potrafi nagle zniknąć.
Nadal nie widzę w tym nic niezwykłego. A może po prostu miała chore gardło?
Nie, to chyba, chyba by nie uciekała.
Nie zawracałbym ci głowy, gdybym uważał, że ten dźwięk był naturalny.
Z powodu chorego gardła. Dobra.
Opowiedz mi więcej o Vivienne. Kim jest? Skąd pochodzi?
Jest dwórką jaśnie oświeconej. Jej matka też była dwórką, a ojciec rycerzem. Tyle udało mi się dowiedzieć. Ale księżna złości się, gdy o nią wypytuje. Vivienne spędza dnie za murami pałacu. Ale mamy szczęście, bo została patronką tegorocznego turnieju. Każdy uczestnik będzie mógł z nią porozmawiać.
To mamy raczej spory problem. Nie jestem uczestnikiem.
Ha, bo to do tego będzie prowadzić. To jest dobry pomysł w sumie.
Wszystko już sobie przemyślałem. Zajmiesz moje miejsce i będziesz miał szansę z nią porozmawiać. Bardzo mi zależało na wygranej w tym turnieju. Ale dla Vivienne zrobię wszystko.
No dobrze. Myślę, że możemy ogarnąć ten temat. Fajna misja e, ogólnie. Dobra, ale więcej o turnieju, przyjacielu.
Na czym dokładnie polega ten turniej?
To największe wydarzenie roku. Rycerze z całego świata zjechali się i będą walczyć o najwyższą nagrodę. Ale przede wszystkim o chwałę.
Mhm.
Będzie jazda konna, strzelanie i walka piesza. Zakwalifikowałem się pierwszy raz i miałem wielkie nadzieje związane z tym turniejem.
Ale i tak jesteś słaby, gościu.
Ale
Tak, wiem. Wszystko dla Vivienne.
Dobra, pierwsze jakieś honorarium.
To niecodzienne zadanie. Nie zawsze muszę przystępować do rycerskiego turnieju, żeby wypełnić zlecenie. Dlatego moja cena też nie będzie codzienna.
nie jestem bogaczem. Ale oczywiście chcę cię sprawiedliwie wynagrodzić. Ile zażądasz?
Eee, no, za turniej to co najmniej sześć stówek. Nie, no dobra, pięćset osiemdziesiąt.
Zgoda. Tyle uda mi się zebrać.
No i fajnie, zgoda. Zaciekawiłeś mnie. Hmm.
Dobrze. Zajmę się tą sprawą.
Ciekawy ptaszek.
To brzmi dość ciekawie.
Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Teraz tylko musimy się upewnić, że nie odpadniesz z turnieju, dopóki nie spotkasz się z Vivienne.
Nie odpadnę. Za kogo ty mnie masz?
To znaczy?
Czy mógłbyś mi najpierw pokazać, jak strzelasz, jeździsz konno i fechtujesz? Musisz poznać zasady turnieju i nauczyć się, jak je stosować w praktyce. Nie chodzi o to, że nie wierzę w twoje umiejętności, ale każdy przecież musi ćwiczyć, nawet Wiedźmin. Poza tym turniejowe konkurencje na pewno się różnią od tego, z czym masz na co dzień do czynienia. Przede wszystkim wyścigi. To od czego zaczniemy?
E no! Ja ogólnie... Nie potrzebuję prób treningu, nie? No ale... Okej, no potrenujmy walkę mieczem.
To może fechtunek?
Chodź ze mną.
Idę.
Będziesz walczył w drużynie z innymi rycerzami. Takie starcie symuluje prawdziwą walkę podczas bitwy. Na koniec stoczysz pojedynek, który zadecyduje o twoim miejscu na podium.
Mm.
Zawsze najbardziej lubiłem
No okej.
Prawo tutaj jest sprawą prostą.
pojedynki, ale teraz mogę myśleć tylko o Vivienne. W sumie to dobrze się składa, że mnie
Awantury będą karane chłostą.
Na te bestie to najlepszy będzie Magnifica, ten w lochu szybko znika!
zastąpisz. Czuję, że nie mógłbym się skoncentrować.
Zachować spokój, burt nie wszczynać!
Gdzie my idziemy? Gdzie on nas kurczę ciągnie? Aha, tutaj na taki plac.
Stań na środku pola ćwiczebnego. Któryś z rycerzy cię wyzwie.
Mniej gadania, więcej walki.
Dobra, jestem, wyzywajcie.
Cnotliwe to i godne.
Sparring? Czemu nie?
Wiedźminie, żeś na wezwanie księżnej pani przybył.
Tylko nie ma jazdy po matce.
Postępuj rozważnie.
No dalej!
Z bańki go normalnie.
Chcesz jeszcze trochę poćwiczyć walkę?
Nie no, widzisz, że potrafię jednak.
Wystarczy mi. Wybacz szczerość, ale najprostsze wiedźmińskie zlecenie wymaga dużo więcej umiejętności niż taka walka.
Dokąd teraz? Jak chcesz znać moją opinię, to na twoim miejscu ćwiczyłbym przede wszystkim na torze wyścigowym.
Dobra, dawaj, trening jeździecki.
Możemy poćwiczyć jazdę konną. Płotka się ucieszy.
Dobra. Chodź ze mną. Wyścig turniejowy różni się od innych wyścigów, w których mogłeś już brać udział. Nie będziesz miał żadnych przeciwników.
To co to za wyścig?
To wyścig z czasem. Prawdziwy tor zaczyna się na arenie i biegnie dalej przez błonia. Kończy się z powrotem na arenie, a ćwiczebny tor wyścigowy dla rycerzy jest za areną.
Okej.
Teraz tam pójdziemy.
Hop-sio!
Może być.
Hop-siup!
Chociaż myślę, że tak jak już mówiłem, te ćwiczenia są mi zupełnie niepotrzebne.
Nie zatrzymywać się! Dalej, dalej!
Jedyne co tu mógłbym zrobić, to teraz medytację, żeby się stał dzień.
Byle śluby złożyć i w bój!
Wszystko gotowe. Tylko słuchaj, bo to jest naprawdę niełatwe.
Mhm.
Na trasie są rozstawione kukły i tarcze. Kukły możesz ciąć mieczem, a do tarcz strzelać. Wtedy zostanie ci doliczony dodatkowy czas. To może nie brzmi skomplikowanie, ale wierz mi na słowo.
Mm, nie, niepotrzebny nam dodatkowy czas.
Widziałem już niejednego rycerza, który sromotnie przegrał tę konkurencję. W prawdziwym wyścigu wzdłuż trasy będą stali sędziowie i podliczą twoje punkty.
I mam ich ścinać mieczem i do nich strzelać.
Ale na razie możesz jechać bez tremy.
Do tych sędziów. Dobra. Ogień!
Jedź, Płotka!
Chyba nie trafiłem. Bardziej mnie chyba robi strzelanie do celów niż strzelanie, niż e, ciosanie mieczem. Aha, dobra. Dobra, rozumiem. Czyli tutaj nie ma automatu. Jedź, płotka. Okej. <laughs> Okay. Czyli jednak strzelanie do celu też słabo. E, nałożymy sobie umiejętność tą...
Pojedziesz jeszcze raz? Mogą rozstawić nowe kukły.
E, mam już dość. E, wykupimy sobie tą umiejętność spowolnienia przy strzelaniu.
Wystarczy. Nie chcę zmordować konia przed prawdziwą gonitwą.
Dokąd teraz?
Trening strzelecki.
Postrzelajmy do celu.
Chodź ze mną. W konkurencji strzeleckiej zmierzysz się z innym zawodnikiem na punkty i na czas. Wygrywa ten, kto pierwszy trafi we wszystkie swoje cele.
Mam nadzieję, że pójdzie mi tak łatwo, jak temu Kupidynowi, który ustrzelił ciebie.
Okej.
Nie wiem, o czym mówisz.
Ciężko, ciężko na służbie z pustym brzuchem.
Gdzie jest ten plac?
Ciężko, ciężko na służbie z pustym brzuchem.
Dobra, to tutaj. Co mam robić?
Wal w czerwone.
Okej. Walić w czerwone. A to jest na czas, tak? Ten też chyba jest czerwony. No dobra, tutaj gładko.
Jeszcze raz?
Nie, wystarczy.
Wystarczy tego strzelania.
Idź teraz do namiotu rejestracyjnego. Honor honorem, chwała chwałą, ale w papierach wszystko musi się zgadzać.
Okej. E, szybka medytacja na początek, żeby trochę jaśniej się zrobiło. Dobrze. Idziemy się zarejestrować. Co tu mamy? Mm. Okej.
Ludzie, ludzie, zwariowałem! Dziś wszystko pół darmo sprzedaję!
Dzień dobry.
Witaj. Chcę się zgłosić do turnieju.
Naturalnie. Najpierw załatwmy formalności.
Dobrze.
Na prośbę Guillaume'a zbadałem twoją historię pod kątem heraldyki.
Jakie rezultaty przyniosły twoje badania?
Z moich ustaleń wynika, że możesz wystąpić jako Geralt z Rivii
A to niespodzianka.
lub jako wielmożny Ravix z Czteroroga. Nie co roku zdarza nam się uczestnik, który może się poszczycić aż dwoma herbami. Które miano wybierasz?
Eee, jak się dokopałeś do Ravixa?
Ravix z Czteroroga? Jak się do tego dokopałeś?
Tutaj w Toussaint traktujemy heraldykę poważnie. Jedna wizyta w książęcych archiwach wystarczyła, żeby zdobyć wszystkie potrzebne dane. Pod mianem Ravix z Czteroroga wystąpiłeś na uczcie z okazji piętnastych urodzin królewny Pavetty, córki królowej Calanthe z Cintry.
Okej.
Zgadza się.
Mm, a czego się dowiedziałeś o Geralcie z Rivii?
Ciekaw jestem, czego się dowiedziałeś o Geralcie z Rivii.
W roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym siódmym niejaki Geralt, członek cechu wiedźmińskiego, został pasowany na rycerza przez królową Mewę i mianowany Geraltem z Rivii. Była to nagroda za specjalne zasługi odniesione w bitwie o most na Jarudze. Zakładam, że waszmość wie, o jaką bitwę chodzi.
Hm, to były czasy. We dwóch z Cahirem poprowadziliśmy garstkę Nordlingów przeciwko Nilfgaardzkiemu oddziałowi. Wygraliśmy bitwę, bo koniecznie musieliśmy się przedostać na drugi brzeg rzeki.
E, Okej. No nie, jako Geralt wystąpimy.
Nazywam się Geralt. Nie będę występować pod pseudonimem.
Możesz wziąć tarczę ze swoim herbem.
Jestem Wiedźminem. Wiedźmini nigdy nie walczą, używając tarcz.
Ale kto mówi o walce? Tarcza to symbol uczestnika turnieju. Możesz ją zabrać na pamiątkę.
Hmm. W takim razie dziękuję.
No i fajnie.
Czy ktoś już cię instruował na temat wyzwań turniejowych, nagród i składania przysięgi?
Nagród?
Jeśli nie, niechaj mi będzie wolno opowiedzieć ci o wszystkim.
Dawaj. Eee, opowiedz o wyzwaniach.
Guillaume wspominał o konkurencjach, ale chciałbym mieć jasność.
Jakże chwalebny pęd do wiedzy. Są trzy konkurencje. Strzelnica, gdzie zmierzysz się z przeciwnikiem. Potem jazda konna na czas. Celne strzały do tarcz i trafienia w manekiny sprawią, że zostanie ci doliczony dodatkowy czas na ukończenie gonitwy. Na końcu walka drużynowa na arenie i wreszcie ostateczny pojedynek z zeszłorocznym czempionem. Wyniki każdej konkurencji będą na bieżąco podawane na tablicy przed moim namiotem, więc zawsze można sprawdzić, kto w danej chwili prowadzi.
Okej. Będziemy sprawdzać.
Wygodne.
Mm. Z przysięgą o co chodzi?
Mówiłeś coś na temat przysięgania?
Zgodnie z naszym obyczajem, rycerze wybierają sobie treść przysięgi, która będzie ich wiązała na czas całego turnieju. Ślubują na coś, co reprezentuje ważną dla nich cnotę.
Okej, nad tym się musimy zastanowić. A nagrody?
Nie ukrywam. Kwestia nagród bardzo mnie ciekawi.
Za każdą wygraną konkurencję zwycięzca otrzymuje trofeum.
Laureat wszystkich konkurencji stanie do ostatecznej walki o chwałę i najwyższą nagrodę tegorocznego turnieju.
Fajnie by było zgarnąć wszystkie.
A ten, kto pokona zeszłorocznego czempiona, dostanie nagrodę główną. W tym roku jest to miecz, który zostanie wykuty specjalnie dla zwycięzcy przez samego Corneliusa z Asengardu, słynnego mistrza płatnerskiego. Jaśnie oświecona sprowadziła go aż z Nazairu.
Okej. Dobra, wiem wszystko.
Mam wrażenie, że wiem już wszystko na temat rycerskich turniejów.
Wyśmienicie, wyśmienicie. W takim razie, na co chcesz przysiąc?
No właśnie, na co? Na czaplę. Na miłość mojej pani. Eee, na podwiązkę <laughs> jaśnie oświeconej. Mm, na miłość mojej pani.
Przysięgam na miłość mojej pani, której imię musi zostać tajemnicą, że będę walczył z poszanowaniem cnót rycerskich.
<laughs>
Niech bogowie wspierają cię w twoim postanowieniu. Podpisz tu, proszę, i wypełnij te dokumenty.
Tak jest.
Z mojej strony to już wszystko. Za wstawiennictwem Guillaume'a dostajesz zbroję turniejową.
Mmm, błyszcząca.
Zostanie ci także udostępniony osobny namiot na czas trwania turnieju. Namiot jest niedaleko areny. Powodzenia!
Wspaniale. Namiot się na pewno przyda. Nie no, Geralt, jak ty elegancko wyglądasz. Nie no. Elegancki Geralt. Ale dobrze. Eee, nie będziemy dzisiaj ruszać turnieju rycerskiego.
Wieniec księżnej pani.
Zrobimy sobie go jutro. Bo jutro ostro ruszamy z Wiedźminem.